Poznajcie Shima Jess, czyli damskie dżinsy motocyklowe o bardzo dopasowanym kroju. Występują w dwóch kolorach oraz w dwóch długościach nogawek, a wzmocnione zostały kewlarem. Ja jestem Marika, Wy oglądacie R R Moto, zaczynamy. Shima Jess to dżinsy motocyklowe stworzone w stu procentach pod budowę kobiecej, damskiej sylwetki. Ich zewnętrzna warstwa to połączenie bawełny oraz poliestru, a to, co nas chroni przed tarciem, znajduje się w środku i jest to kewlar. W przypadku Shima Jess kewlar możemy wypiąć, ponieważ dookoła tutaj poprowadzono zamek. Możemy go wypiąć na przykład kiedy chcemy dżinsy używać typowo do użytku codziennego, albo kiedy chcemy je prać, żeby za każdym razem nie prać tego kewlaru, bo on szybciej straci swoje właściwości. I ten właśnie żółty materiał w środku chroni nas przed tarciem, ponieważ jest on na nie odporny. Został on dodatkowo pokryty siatką mesh, aby powietrze łatwiej rozprowadzało się wewnątrz spodni. W dżinsach motocyklowych nie mogło zabraknąć także protektorów i znajdziemy je na kolanach poziomu drugiego od marki SAS-TEC. Są one wyciągane od zewnątrz, ponieważ tutaj znajduje się zamek, dzięki któremu możemy dostać się do protektora kolan bez zdejmowania spodni. Są one również regulowane. W zestawie mamy także protektory na biodrach poziomu pierwszego również od Sasteka, a jeżeli chcecie podwyższyć poziom swojego bezpieczeństwa, to również możecie dołożyć tutaj protektor na kość ogonową. Pomyślano także o komforcie użytkowania i nad kolanami mamy elastyczne wstawki, które pracują z ruchami motocyklistki. Znajdziemy je również nad pośladkami i nad pośladkami mamy również pętlę, dzięki której połączymy te dżinsy z dowolną kurtką, która taką pętlę posiada. Kolejnym elementem będzie kółeczko, do którego możemy przyczepić na przykład klucze, jak zejdziecie już z motocykla, aby zawsze mieć pewność, że ich nie zgubicie. W kroku zastosowano bezszwowy klin Comfort Plus, który daje Wam większą swobodę ruchu. Można podnieść wyżej nogę i łatwiej wsiąść na motocykl. Jeśli chodzi o kieszenie, to tutaj klasycznie mamy ich pięć. Trzy z przodu, dwie pełnowymiarowe, jedna mniejsza na jakieś drobniaki oraz dwie klasycznie duże kieszenie na pośladkach. Na dole nogawki znajdziemy zamek, dzięki któremu spodnie możemy rozszerzyć, rozszerzyć nogawkę i założyć spodnie na przykład na buta. No i mamy jeszcze kilka elementów, które sprawiają, że spodnie są ciekawsze wizualnie. Na przykład zaszewki na kolanach czy same harmonijki nad nimi sprawiają, że spodnie mają niecodzienny charakter. Shima Jess, czyli model stworzony typowo pod potrzeby motocyklistek, dostępny na r r moto kropka p l i link do tego modelu zostawiam Wam w opisie. Zachęcam również, odwiedźcie nas stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.